Poznałam mojego męża, jak już przyjechałam, to już był mąż, ale poznałam go w Argentynie, w moim mieście Mar del Plata, na prowincji Buenos Aires, nad Atlantykiem. Mar del Plata jest takie miasto turystyczne, z portem rybackim, portem wojennym, taki malutki, ale to się nazywa port wojenny. I do tego portu właśnie dopłynął statek badawczy z Polski. To był profesor Siedlecki z Morskiego Instytutu Rybackiego. I moja koleżanka, która studiowała geografię, została zaproszona z grupą studentów geografii, jak i parę profesorów do zwiedzania statku badawczego, bo to była ciekawostka. Koleżanka zapraszała mnie też do zwiedzania statku, ponieważ było mało osób, które mówiło po angielsku. To były tylko dwie osoby, ona i ja. Pierwszy dzień, jak tam byłam, poznałam swojego przyszłego męża. 2 tygodnie się widzieliśmy dzień w dzień. Pokazałam moje miasto, byliśmy na plaży, no to był listopad, czas na plażę. Chodziliśmy do dyskotek i tak dalej. I był częstym gościem w moim domu. Zresztą drugiego dnia, jak go poznałam, to on już poznał moich rodziców. Ja zapraszałam grupę tych naukowców do mnie do domu, żeby pokazać, jak mieszka rodzina w Argentynie. Moi rodzice od razu widzieli. No, moja mama od razu pisała, ten, co ci się podoba, to jest ten w okularach. Tak, tak, tak. No. Ale wtedy to nie było nic poważnego, to było, tylko chodziliśmy ze sobą. Potem odpłynęli jeszcze raz na miesiąc, wrócili na 3 dni i było pożegnanie, bardzo smutne i smutne, i radosne, bo smutne, bo wiedziałam, że chyba się już nie zobaczymy, a bardzo radosne, bo oni robili tyle przyjaciół w moim mieście, że było, no nie wiem, z 500 osób ich pożegnało. No i wszyscy machaliśmy i oni machali, robili zdjęcia. Wróciłam do domu i nie wiem, po godzinie dostałam telegram. A ten telegram od Andrzeja pisało, kocham cię, czekam w Polsce. No tak, czekasz w Polsce, no ale to wiadomo, no. Nie było to w moich planach jeszcze. I wtedy od razu siadłam do pisania pierwszego listu. Z tym, że mieliśmy taki system, że każdy z nas pisał jedną kartkę, to znaczy 2 strony, jedną kartkę dziennie. Jak 3 kartki były wypełnione, do koperty, a więc 3 dni do koperty i na pocztę. Potem się robiło co 2 dni. <laughs> I na pocztę i wysłaliśmy. Tak pisaliśmy 150 listów, każdy z nas, i to trwało 1,5 roku. W trakcie tych 150 listów było pytanie, czy będzie ślub. Jak była odpowiedź, że tak, to potem gdzie będzie ten ślub? Ustaliliśmy się, u mnie będzie ślub. Mój mąż przyjechał do mnie. Był 3 miesiące. Po środku wybraliśmy datę, żeby było tak porówno. I przyjechaliśmy do Polski. Ja byłam w ciąży już. Oczekiwałam mojego syna. I pierwsza rzecz, no pierwsza różnica, dobra, lądowałam w Warszawie. Zaczynajmy od tego. To była Warszawa. Pierwsze wrażenie było małe lotnisko, szare wszystko. Jeszcze do tego był wieczór już. Było wszystko szare. Trochę się czułam jak w filmie. I jak przyjechaliśmy do Sopotu, to oczywiście był pociąg dzienny, a więc przyjechałam, ja zawsze trafiłam. Przyjechałam i już było ciemno. Nie pamiętam, która to była godzina, może była 5 po południu, ale było jak w noc. Widziałam, i to na zawsze pamiętam, wysiadłam z pociągu, na peronie widzę napis Sopot. Takie jak było dawniej, takie bardzo ładne było. Teraz chyba nie ma go, zmienili, ale naprawdę było bardzo ładny napis i to mi się przypomniało, że mój mąż mi wysłał takie zdjęcia z Sopotu właśnie, z peronu z nazwą Sopot. I mówiła, no jestem na miejscu, już jestem w Sopocie. Teściowa czekała na peronie, poznałam ją i taksówką pojechaliśmy na ulicę Żeromskiego, gdzie mieszkała moja teściowa, mieszkał mój mąż do tej pory. I tam mieszkaliśmy od października 75 roku właściwie do końca sierpnia 76. Mój syn się urodził w tym czasie, w maju, 7 maja, i wtedy zdecydowaliśmy się, że chcemy mieć własne mieszkanie. Wiadomo, że teściowa może być najmilsza, ale najlepiej mieszkać sam. I teraz powstał problem. W Polsce było mało mieszkań. Mój mąż był troszeczkę, powiedzmy, na czarnej liście, ponieważ była rodzina inteligentna, jak się tam nazywało, a więc to nie byli godni zaufania. Ślub ze mną pogorszył sytuację, bo wiadomo, osoba z kraju kapitalistycznego przyjechała do Polski, nie wiadomo w jakim celu, czy ten ślub był prawdziwy, czy nieprawdziwy, a pomimo, że się urodził dziecko, to i tak nie wiadomo, o co chodzi, a więc my nie mieliśmy prawo do żadnego mieszkania.
Jedyne, co mogliśmy robić, to kupić za własne pieniądze. Zbieraliśmy te pieniądze, co mieliśmy i dowiedzieliśmy się, na Brodwino budują mieszkania nowe, nowe osiedle. Przyszliśmy tutaj na spacer, to wszystko było w budowie, jeszcze prawie, prawie nic nie było. No, nam się podobało, a potem przyszło do głowy, dlaczego nie Brodwino? To fajne, to jest Sopot, a mój mąż chciał mieszkać w Sopocie, bo Sopot albo nic. I to jest rodzinne, mój syn to też mówi Sopot albo nic. No i się dowiedzieliśmy, że część mieszkań to jest przeznaczone dla tych, co czekają tej kolejki, które trwała lata i lata. A część mieszkań można było kupić za pieniądze. I kupiliśmy za gotówką, za jeden raz, żaden kredyt, żaden nic, kupiliśmy mieszkanie. Mieszkanie było w bloku 23, Kolberga 23. Wiadomo, że tutaj się budowało od tyłu do przodu. Było za szkołą, której jeszcze nie było w ogóle nawet, na pewno było planowane, ale nie miałam pojęcia. Domy na zewnątrz jeszcze nie były otynkowane, ale z balkonu mieliśmy piękny widok. Tam las i tam morze. Potem jak budowali więcej budynków, to morze się nam skróciło troszeczkę, ale dalej widać, ale dalej widać. To ja dalej widzę morze i widzę statki. Mieszkanie było jednopokojowe, czyli M2, 32 metry, duży pokój, kuchnia, łazienka i przedpokój. No i to było wszystko. W tym mieszkaniu mieszkaliśmy 15 lat. Potem była czwórka nas, bo w 1980 roku się urodziła moja córka Mariola. Byliśmy bardzo szczęśliwi. Potrafiliśmy urządzać się bardzo dobrze. Mój mąż z niczego robił meble, niektóre rzeczy mogliśmy kupić, niektóre nie. Byłam tu i nic nie rozumiałam, ale mówiłam po angielsku, a więc było łatwo, poznałam dużo ludzi mówiących po angielsku, było łatwo się kontaktować, ale musiałam robić zakupy, musiałam zadzwonić do mojego męża do pracy. Na wszystko miałam kartki zapisane wszystko, co ja miałam mówić. Na przykład telefon to było tak, że ja dzwoniłam do instytutu, gdzie był mój mąż, i ja rozmawiałam z telefonistką i musiałam poprosić, proszę, ona na pewno już, ja po pierwszym bełkotaniu to już wiedziała, z kim mówi i do kogo ma kierować, ale ja to mówiłam to do końca i ona mnie kierowała, nigdy się nie pomyliła. Inna sprawa były zakupy. Ja też miałam listy, co mogę pytać w sklepie i co Co było, na przykład miałam listy wędlin, co są ciekawe, no szynka i jakaś inna tam, szynkowa była wtedy, w tamtych czasach. No i ja na początku i naiwnie to się pytałam, czy jest szynka, czy jest to, czy jest tamto i zawsze słyszałam nie, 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 nie. No, potem się jakoś te nazwy nauczyłam i też nie wiedziałam, jak się mówi grzecznie do ludzi, czy nie. Mówiłam, czy masz szynkę? <laughs> No, takie rzeczy, no dobra. I ja zawsze słyszałam, nie ma. Wszyscy ludzie się śmiali, że cudzoziemiec pierwsze słowo, które się uczy języka polskiego, jest nie ma. Bo faktycznie nie było. Zawsze w końcu kupiłam to, co było, czyli była taka jedna kiełbasa, to zwyczajna, i która była, no, taka pospolita, taka nie najlepsza, ale była ta kiełbasa. I ja zawsze do mojego męża: kupiłam kiełbasę. Co ja kupiłam? Czy ta jest dobra? Ja mówię, to kupiła to samo, co zawsze. Dobrze, kupiłam to samo, co zawsze. Ale ludzie byli bardzo mili. Wtedy było bardzo mało cudzoziemców w Polsce. I tutaj w Trójmiasto, w Sopocie jeszcze mniej. A więc mnie rozpoznawali, mi pomagali, starali się mi, jak widzieli, że ja zawsze kupuję coś tak i brałam coś innego przez pomyłkę, mówili, nie to, to masz to brać. No i ja słuchałam. Jeżeli chodzi o język, mogę powiedzieć, że się posługiwałam słownikiem. I słuchałam radio. I właściwie ja się uczyłam język polski, słuchając radio. I był taki program chyba w godzinach południowych, chyba 12 to było. I program mi się podobał, bo było dużo muzyki. I dobra muzyka. I też rozmowy pomiędzy. I program był Radio dla kierowców. I dobrze, radio to wiem, radio to radio, to jest międzynarodowe słowo, dla kierowców. Dla, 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 wiem. O, rozumiem. Kierowca, kierowca, kierowców, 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 kierownik, szef. No to oczywiście ja tłumaczyłam na hiszpański. Kierownik. Boże, oni mają radio dla kierowników? No, dziwny ten kraj, no ale dobrze, ja byłam zawsze przekonana, że słuchałam jakieś radio dla kierowników, ale jakich kierowników, nie miałam pojęcia. Dopiero później się zorientowałam, o co chodziło. Takie pomyłki można robić, jak człowiek nie zna język, a posługuje się słownikiem. Nie daj Boże internet teraz, tłumacz internetowy, bo znajdzie jakaś odpowiedź i jest zadowolony.
W domu. Problem był jeden, że ja nie byłam zatrudniona. Ja miałam kartę stałego pobytu, już miałam kartę stałego pobytu, musiałam chodzić na milicję i się meldować co ileś tam czasu, żeby pokazać, że nie wiem, czy istnieje, że jestem, czy coś, nic złego nie robiłam do tej pory, miałam tam jakieś stemple dodatkowe, miałam kartę stałego pobytu, ale nie mogłam być mianowana w pracy. To znaczy nie byłam obywatelem oczywiście, bo nie miałam obywatelstwa, ale byłam osobą drugiej kategorii albo trzeciej w Polsce. Po latach się dowiedziałam, że ja miałam teczkę w IPN-u. Co prawda tej teczce jest tylko moje imię, nazwisko, są moje daty urodzenia, kto są moi rodzice i tak dalej, bo nic więcej nie mieli. Oni myśleli, że jestem jakimś szpiegiem, ale szpiegiem nie byłam. A więc nie mam nic więcej, ale swoją teczkę mam. No dobra, pamiątkę po komunizmie. Mam. Mogę, to też mam. Dobra, i zaczęłam pracę. Potem urodziła się moja córka, dostałam już pół etat, potem pełen etat, zarabiałam dwa razy tyle. Mając zamiast 8, 9 godzin, zarabiałam dwa razy tyle, potem już miałam normalny etat. Ale dalej miałam kartę stałego pobytu i nie miałam obywatelstwa polskie, ponieważ ja się uparłam. Tak mi traktujecie? To ja nie chcę mieć obywatelstwa. Ja dalej będę cudzoziemka i będę uparta. Nawet jak mi robicie najgorsze, to ja dalej będę tak trzymała. Ja jestem uparta, jak widać. Dopiero jak się kończył komunizm, ja Złożyłam podanie o przyjęcie obywatelstwa polskie. W tej chwili mam podwójne obywatelstwo. Jestem Polką i jestem Argentynką. W tej chwili myślę, że dobre pytanie jest, czy ja się czuję bardziej Argentynką, czy bardziej Polską. Ja się czuję dalej pół na pół. Argentyna jest ta Argentyna, z której ja wyjechałam w pewnym momencie, w 75 roku. Tam się zatrzymała moja historia Argentyny. Ja śledzę to, co się tam dzieje, natomiast to już nie jest dokładnie moja Argentyna. Tam się zmieniły rzeczy. Natomiast moje życie w Polsce się zaczęło od 75, ale ja się interesowałam całą historią polską. Tak ja się czuję właściwie też Polką. Inne pytanie, co ja zawsze dostanę, jest, w jakim języku ja myślę. I to jest naprawdę ciekawe. W tej chwili ja myślę bardziej po polsku, bo dużo więcej mówię po polsku. Ja jestem z językiem polskim na co dzień. Natomiast mogę przejść na hiszpański tak, zamykam te drzwi, otwieram to i jestem całkiem i wtedy myślę po hiszpańsku. Natomiast oczywiście to jest logiczne. Więcej mam kontakt z językiem polskim, a więc myślę po polsku. Jeżeli chodzi o to, za co ja tęsknię z Argentyny, no wiadomo, że tęsknię trochę za klimat, za jedzenie. O, jedzenie są takie kultowe rzeczy, to nasze mięso argentyńskie, które jest słynne, ale różne inne smakołyki, które zawsze jak ktoś tam pojedzie, to przynosi, albo teraz można kupić w Hiszpanii, albo nawet czasami dociera do Polski. Ale bez tego można żyć. Rodzina i znajomi. To jest to. To jest rzecz, za którą najbardziej się tęskni, będąc za granicą. Natomiast ja zbudowałam swoje życie tutaj. Zdecydowałam się, że tutaj będę mieszkała, a więc to trzeba i pracować, i być coraz lepsza. Tworzyłam takie koło języka hiszpańskiego, tak się nazywał klub, Club de Español. I w pewnym momencie mi się chciało robić teatr. Teatr studencki. Na czym polegał ten teatr? Ten klub hiszpański spotkaliśmy raz na tydzień przez cały rok akademicki, a drugi semestr poświęcaliśmy teatrem. Raz na tydzień spotkaliśmy, ja przynosiłam tekst, rozdawałam role. Ćwiczyliśmy cały semestr i graliśmy jeden dzień. Graliśmy jeden dzień w maju, jak był Bałtycki Festiwal Nauki. Za muzyką był odpowiedzialny mój mąż. On nagrywał mi różne rzeczy, różne kawałki, które ja potem puszczałam. A scenografia To była bardzo skromna, bo to były aule. Wszystkie przedmioty, które były używane w teatrze, to robiliśmy mój mąż i ja. Bardzo łatwo. To w tych wszystkich sklepach się sprzedają wszystko za 5 złotych. Tam chodziliśmy i zobaczyliśmy, co najgorzej wygląda, bo to zwraca uwagę w teatrze. No. I wtedy kupowaliśmy różne takie szkratne zegarki, kandelabry, piłki, kwiaty sztuczne i to wszystko trafiło tam. I potem było przebranie się, studenci bardzo lubili i uważam, że to jest właśnie cel teatru. Oni lubili się przebierać i być kim innym. Często chłopcy chcieli, oni mi prosili, oni chcą grać rolę dziewczyny, kobiety. Dobrze, nie ma problemu, ja zawsze się zgodziłam. Mieli peruki, biusty sztuczne, im większe, tym lepsze. Nie? I jak jechaliśmy do Warszawy, byliśmy w pociągu, mieliśmy dwa przedziały i nagle patrzę, że moje studenci, no to przecież mają 20 parę lat, no, już prawie już kończą, nie? A chodzą w perukach i przebranych po całym korytarzu, pokazują się wszystkim, bo ludzie patrzą na nas. Oni byli dumni, że jak wychodzili z teatru, oni wychodzili ubrani. Często ubrani jak grali. I wąsy malowane czy coś, i że ludzie się na nich patrzą, bo oni są aktorami. Oni się z tego cieszyli. Po 15 lat mieszkania w naszej małej kawalerki nastąpiła wolność, nareszcie oczekiwana wolność. I wolność była też dla nas. No, nasza rodzina już nie była najgorsza. Mój mąż po raz pierwszy mógł wyjechać za granicę i pracować za granicą. Bo do tej pory, to znaczy pracownicy MIR-u mogli pracować w FAO w innych krajach i zarabiać duże pieniądze. Wtedy się przynosiło i się kupowało domy i się mieszkało dobrze. Ale mój mąż nie miał nigdy pozwolenia to robić, bo miał żonę cudzoziemką. W 1991 roku po raz pierwszy mój mąż dostał taką możliwość i pojechał do Jemenu. Ja chciałam pojechać z nim, bo ja się niczego nie boję, ale mój mąż powiedział, że nie, że to jest za bardzo niebezpieczne. Pracował tam prawie rok, zarabiał tyle, że my mogliśmy kupić to mieszkanie, gdzie teraz mieszkamy, za gotówkę.
Przyszli za dolary. Chcieliśmy mieszkać na Brodwinie, bo nie było mowy o inne miejsca. Brodwino, Sopot jest najlepsze miejsce na świecie, ale Brodwino jest najlepsze w Sopocie. Tak postrzegaliśmy to. Ja wiem, że wszyscy mówią, że mamy wszystko świetne, bo mamy sklep i szkoła, i przedszkole, i mamy lekarzy i w ogóle. Ja wiem, to wszystko jest okej, ale dla mnie najważniejsze to jest nasza kultura na Brodwinie. Mamy takie centrum kultury. Na Brodwinie jest biblioteka, plus to wszystko, co biblioteka organizuje. Ja tam 4-5 książek miesięcznych wypożyczam i czytam. Tak się mnie znają już. I tam chodzę też na, czasami są jakieś odczyty, jakiś pokaz zdjęć, czy malarstwo, czy coś. No i uważam, że to jest doskonale, bo kultura musi być w każdym miejscu, nie tylko w centrum miasta czy w stolicy. Na Brodwinie mieszkam do tej pory, jestem bardzo zadowolona i z tego miejsca się nie wyprowadzę nigdzie. Tutaj jest moje miejsce na ziemi w tej chwili.